Gdyby tak was zapytać o atrakcje turystyczne Podkarpacia, to wielu z was odpowie Bieszczady, jeszcze inni Jezioro Solińskie. I tu na pewno mielibyście rację. Wędrówki po bieszczadzkich połoninach, czy wejście na najwyższy szczyt zaliczany do korony gór polskich Tarnicę, wypoczynek nad brzegami Zalewu Solińskiego, rejs statkiem po jego wodach, to na pewno najbardziej znane atrakcje tego rejonu Polski. Niemniej są tam również miejsca, gdzie nie bywa tam tylu turystów, choć mają one do zaoferowania skryte w gąszczu lasów pomniki przyrody nieożywionej, pełne licznych ostańców skalnych porozrzucanych po okolicznych wzgórzach, opiewane w ludowych legendach czy opowieściach, ruiny potężnych zamczysk, tętniących niegdyś gwarem życiem ówczesnych mieszkańców, a dziś niemal zapomnianych przez historię, ale z wysiłkiem podnoszonych z ruin do życia. Dla wspinaczy skałkowych to okolice stanowiące alternatywę dla Jury Krakowsko-Częstochowskiej i jej wielu zatłoczonych dróg wspinaczkowych. Zaś dla każdego wędrowca to oaza spokoju, bliskości natury oraz możliwość zapoznania się z historią tych ziem. Opuśćmy więc zatłoczone ulice naszych miast i wyruszmy wspólnie w głąb nieznanego Pogórza Dynowskiego, pełnego wielu atrakcji turystycznych. Może dla wielu z Was odkrywane po raz pierwszy. Przejdziemy szlak od zamku Kamieniec przez rezerwat Skalny Prządki, gdzie wielu turystów tu kończy swą podróż. My jednak wyruszymy lasem jeszcze dalej przez skalne baszty zaginionych skał, by dotrzeć pod wodospad Trzy Wody, a następnie powrócić pod ruiny zamku Kamieniec i skałki kursowe. Jesteście gotowi na wyprawę w nieznane? No to tradycyjnie zaczynamy. Rozpoczynamy na parkingu nieopodal zamku Kamieniec i szlakiem zielonym wchodzimy na teren parku krajobrazowego. Mijamy widniejące tuż w oddali na wzgórzu ruiny zamku i skręcamy w prawo, opuszczając szlak zielony. Następnie szlakiem czarnym, mijając okoliczne zabudowania, dochodzimy do leśnych ostoi. Ten szlak będzie nas teraz prowadził cały czas lasem, aż do swego wylotu tuż pod rezerwatem skalnym Prządki.
Wydawać by się mogło, że ta leśna część drogi nie będzie miała nam nic do zaoferowania. Niemniej przejdziemy uroczą, niewielką doliną potoku Morcinek. Na samej drodze napotkamy kilka punktów, stanowisk z tablicami informacyjnymi opisującymi okolicę. Łatwa i idąca wzdłuż przełomu potoku droga niebawem się kończy, a my skręcamy w lewo, odbijając w gąszcza lasu. Teraz szlak zacznie miarowo piąć pod górę i tylko zlokalizowane miejsca odpoczynku dla turystów mogą dać chwilę wytchnienia w mozolnym podejściu. Mijamy kilka niewysokich ostańców skalnych i docieramy pod cmentarzysko kurhanowe. Z oddali już słychać odgłos przejeżdżających drogą samochodów. To znak, że niebawem podejście się skończy, a my ostatecznie opuszczając leśny szlak wyjdziemy tuż obok niewielkiego parkingu pod miejscowością Czarnorzeki. To miejsce początku szlaku przez rezerwat skalny Prządki.
To tu rozpocznie się szlak tak licznie odwiedzany przez turystów. Szlak pełen atrakcji z licznymi wysokimi ścianami ostańców skalnych zbudowanych z piaskowca ciężkowickiego. Wędrując tak wśród labiryntów złomisk skalnych, pełnych grot, mrocznych załomów czy niebezpiecznych urwisk, gdzie spoglądając w dół doznasz przypływu adrenaliny, poczujesz piękno tego rezerwatu. Spoglądając zaś w niebo, w górę, zobaczysz przepastne dwudziestometrowe pionowe ściany, wysokie maczugi sięgające szczytami chmur. Te legendarne ściany, jak głosi jedna z ludowych legend, to zaklęte w skałę trzy księżniczki z pobliskiego zamku Kamieniec w Odrzykoniu, które wbrew zakazom swej matki oraz przez swoją opieszałość w pracach i skłonność do zabaw i uciech, nawet w niedzielny świąteczny od pracy dzień, przędły na krosnach dla swych ukochanych królewiczów upominki przed ich wyprawą na wojnę. Nawet prośby matki, by przerwały swą pracę, nie przyniosły rezultatu. Ludzie powiadają, że gdy tylko zabrzmiał głos kościelnego dzwonu, trzy kasztelanki zostały zamienione w białe, pokryte poranną rosą skały, nazwane trzema prządkami. Te wyniosłe skały mają swoje nazwy. Prządka Matka, najwyższa w kompleksie i ciągnąca się na długości około trzydziestu metrów, Prządka Babka, Herszt, Zbój Madej. I tak w zapamiętaniu, tracąc nieraz orientację, będziesz błądził między tymi skałami niczym w labiryncie, zauroczony i zafascynowany pięknem tego miejsca. Myślę, że właśnie w tym czasie, wczesną wiosną, gdy brak jeszcze na drzewach zielonych liści pokrywających te wzgórza, najlepiej ukazuje się majestat tych skał.
Dostępność i łatwość dojścia z pobliskiego parkingu wręcz każdemu pozwala dotrzeć bez wysiłku w to miejsce i na to wzgórze o wysokości pięćset dwadzieścia sześć metrów nad poziomem morza. Dlatego jest ono tak licznie odwiedzane przez rodziny z dziećmi. W okresie letnim wypełnione zgiełkiem i gwarem rozbieganych dzieci, dziś pełne ciszy i tajemniczości. Ten powstały w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku park krajobrazowy leży na pograniczu gmin Korczyna i Czarnorzeki. Całkowity obszar parku to około trzynaście i sześć dziesiątych hektara i obejmuje całą grupę ostańców skalnych wraz z przyległym lasem. Ten park, podobnie jak skalne miasto w Ciężkowicach na ziemi tarnowskiej, zbudowany jest z piaskowca ciężkowickiego, a jego powstanie szacuje się na pięćdziesiąt pięć do trzydziestu pięciu milionów lat temu.
Wychodzę, ile dam radę się wspiąć na wyższe tarasy. Wciskam się pomiędzy bloki skalne, po korzeniach drzew wychodzę w miejscach, gdzie nie każdy się zapuści, byle tylko zobaczyć ogrom tego otaczającego mnie piękna. Jak pięknie musi to wyglądać z lotu ptaka, z góry, z wysokości nieba. Niestety znów powiewy wiatru są za mocne na lot dronem. Krążę ja między tymi skałami, czasami obchodząc je z nad urwisk w celu znalezienia oznak dróg wspinaczkowych. Z dołu robią jeszcze bardziej piorunujące wrażenie. Poszukuję więc ringów, haków czy pozostałości stanowisk. Czytałem, że wspinaczka w samym rezerwacie Prządki oraz na pomniku przyrody Sokolec jest zakazany, gdyż teren ten jest objęty rezerwatem przyrody. W ostatnim okresie czasu powstało w tym rejonie wiele nowych obitych dróg wspinaczkowych. Według posiadanych informacji jest ich tu około tysiąca, obitych ringami o różnych stopniach trudności wspinaczkowej. Ilość sugeruje, że to osobliwy raj dla zapaleńców tego typu sportowego trybu życia. Zafascynowany filmowaniem poszczególnych skał dochodzę do miejsca, gdzie zlokalizowano dużą wiatę turystyczną. Sądzę, że nie tak dawno powstałą, bo nie przypominam sobie, bym widział ją wcześniej. Obok niej wyniosły ostaniec zbója Madeja. To tu dostrzegam przeloty, ringi, pozostałości repów. To wniosek, że jednak nie cały ten rejon Prządek jest zamknięty dla wspinaczy. Jeśli wiecie więcej na ten temat, proszę dajcie znać w komentarzach, czy coś się zmieniło ostatnio w tej kwestii.
Zostawiam Was teraz w samotności, sam na sam, tylko Wy i ten cudowny świat. Poczujcie klimat tego miejsca. Poczujcie bicie swego serca, które może przyspiesza swym rytmem, gdy stoisz już nad przepaścią. Gdy twój lęk miesza się z wewnętrzną obawą o swoje bezpieczeństwo, gdy patrzysz w dół. I bądź jak ten powiew wiatru, który kołysze korony drzew. Otocz swym wzrokiem te szerokie, skalne ściany, uznając ich niebywałe piękno. Pożądaj nim całe to piękno, które rozlewa się przed tobą.
Osobiście powiem Wam, że byłem jeszcze w Diabelskich Skałach, leżących również nieopodal Ciężkowic, a właściwie bliżej Grybowa. To również kompleks skalny oraz rezerwat przyrody nieożywionej, zbudowany również z tego samego typu piaskowca. Oprócz już wspomnianych tu nazw okolicznych skał, w latach osiemdziesiątych powstało wiele nowych ich nazw. Schodki, Orzechy, Rozległa, Amant, Trojak, Goryl i są one przypisywane właśnie wspinaczom skałkowym penetrującym te okoliczne tereny.
Ruszam dalej przed siebie za szlakiem. To już koniec tego fascynującego skalnego cudu. Teraz szlak wiedzie już dalej lasem, a ostańce skalne zmieniają się w duże i niestety coraz niższe narzutowe głazy. Szlak skręca teraz w dół, aż do błotnistego brzegu leśnego strumienia, by po jego przekroczeniu poprowadzić dalej. Ja skręcam w prawo, w leśną ścieżkę, wzdłuż strumienia, by skrócić drogę do asfaltowej szosy wylatującej tuż pod Sokoli Grzbiet. Nadarza się okazja, by wypróbować nową aplikację mapy terenowej, której namiary otrzymałem od Darka. Teraz za jej wskazaniami, leśnymi traktami przez leśną gęstwinę idę wręcz w nieznane, ufając jej prawidłowym wskazaniom.
I o dziwo, jestem bardzo mile zaskoczony, gdy przede mną ukazuje się wąska, pusta asfaltowa droga. Teraz już wiem, że jestem ponownie na dobrym szlaku. Niebawem dostrzegam strzałkę wskazującą drogę w rejon wspinaczkowy Sokolego Grzbietu. To koniec mojego pierwszego zaplanowanego etapu wycieczki, który znałem już ze swych dotychczasowych wędrówek, gdzie trafia każdy, kto w te okolice przybywa. Teraz czeka mnie wędrówka wręcz w nieznane, gdzie jeszcze nie byłem, ale ciekawy tego, co mnie jeszcze czeka, już pragnę ruszyć dalej. Jeśli moja opowieść Cię zainspirowała, to zapraszam na dalszą wspólną wędrówkę w kolejnej części przez zaczarowane Podkarpacie.